Na ten dzień władze powiatu i okolicznych gmin czekały od kilku lat. Kiedy rodził się pomysł budowy nowego skrzydła, pomysłodawcy tej inwestycji byli pełni nadziei, ale i obaw, czy ich plany zostaną zrealizowane.
Nie wierzyłem w to, że to się uda. To, co powiedziałem dzisiaj, że finis coronat opus, czyli że koniec wieńczy dzieło, faktycznie wielkie dzieło. Wielkie dzieło. Mieliśmy wielu przeciwników, nie wszyscy nam sprzyjali, ale udało się i tym bardziej jestem zadowolony, bo dzisiaj jest Dzień Ojca. Sukces ma wielu ojców i to też tym wszystkim ojcom i matkom, którzy byli ojcami i matkami tego sukcesu, oddajemy to dzisiaj.
Na szczęście dla mieszkańców powiatu myszkowskiego, ale także i Częstochowy dziś można już korzystać choćby z oddziału położniczego, który prezentuje się niezwykle okazale. Szczególnie sale, w których matki z dziećmi przebywać będą po porodzie. To jednak tylko jeden z poziomów w nowym skrzydle Szpitala Powiatowego w Myszkowie.
W nowym pawilonie szpitalnym na samym dole znajduje się nowoczesna izba przyjęć z podjazdem dla karetek, z salą obserwacyjną, z pokojami przyjęć do wszystkich oddziałów. Na pierwszym poziomie blok porodowo-operacyjny z nowoczesnymi porodówkami, w tym salą porodową rodzinną, z wanną do porodów, z nowoczesną salą do cięć cesarskich oraz znajduje się tam oddział noworodków, a także takie komfortowe sale dla pacjentek rodzących i leżących tam razem z dziećmi. Na trzecim poziomie jest nowy oddział urazowo-ortopedyczny, natomiast na samej górze nowoczesny blok operacyjny. Myślę, że to nasza największa duma. Blok wyposażony w 3 sale operacyjne, nowocześnie wyposażone oraz sala wybudzeniowa. Myślę, że możemy uznać dzisiejszy dzień za święto Myszkowskiej Służby Zdrowia, że oferujemy pacjentom komfortowe warunki do leczenia. Zapraszamy do naszego szpitala.
Na tym dyrekcja szpitala nie zamierza jednak poprzestać. Są już plany otwarcia kolejnych oddziałów, które pomogą nie tylko w ratowaniu ludzkiego życia, ale zwyczajnie będą przynosić zyski nowemu szpitalowi.
Co do rozwoju naszego szpitala mamy taki szereg planów. Chcielibyśmy poszerzyć jednak działalność naszego szpitala o jakieś nowe oddziały. Tutaj nie chciałbym na razie już kategorycznie stwierdzać, że będziemy mieć oddział udarowy, oddział neurologiczny, oddział geriatrii czy oddział urologiczny, bo takie tutaj słyszałem różne plany. Fakt potwierdzam, że jedynie ten oddział neurologiczny i oddział udarowy wydaje nam się uzasadniony z kilku powodów. Z powodu takich czysto ludzkich, ponieważ nie ma takiego oddziału w okolicy, musimy jeździć do Częstochowy, a tutaj czas jest bardzo istotny, jeżeli chodzi o leczenie. Natomiast drugi taki czynnik ekonomiczny również, ponieważ oddział udarowy jest to jeden z niewielu oddziałów, które tak naprawdę są dochodowe, ponieważ tutaj Narodowy Fundusz nie ogranicza limitów przyjęć. Wszystkie stany są traktowane jako stany bezpośredniego zagrożenia życia i I one oczywiście są płacone przez Narodowy Fundusz. Ale tak naprawdę droga do tego, żeby otworzyć nowe oddziały, jest jeszcze bardzo daleka, ponieważ oddział neurologiczny, oddział udarowy to razem jest 20 kilka łóżek. Obecny oddział urazowy jest oddziałem za małym, żeby można tam otworzyć dwa kolejne oddziały. Wobec powyższego obecnie jesteśmy w takiej etapie rozważania szeregu rozwiązań takich architektonicznych, gdzie moglibyśmy ten drugi oddział w szpitalu otworzyć.
Łącznie zakończona inwestycja pochłonęła 24 miliony złotych, z czego starostwo powiatowe w Myszkowie przeznaczyło na ten cel prawie 12 milionów złotych.